Międzynarodowa Konferencja Naukowa w hołdzie ojcu profesorowi Zachariaszowi Jabłońskiemu Miłosierdzie Kościół Maryja odbywała się we wtorek 31 maja na Jasnej Górze.
Ta konferencja ma dwa wymiary. Pierwszy to jest zauważenie osoby i dzieła świętej pamięci ojca Zachariasza, który był rzeczywiście taką postacią nietuzinkową. Ciągle żeśmy go nawet i przedrzeźniali, używając jego określenia niedosyt. Po pogrzebie w takich wolnych żartach mówiliśmy między sobą wśród Paulinów w klasztorach, że ojciec Zachariasz jak się znajdzie w niebie przed świętym Piotrem, to też mu powie, że ma niedosyt. To był człowiek niezwykle dynamiczny, twórczy, nic go nie zadowalało, ale nie z racji jakiegoś malkontentstwa czy marudztwa, tylko był to człowiek zakochany w Kościele, w Maryi, to był wielki miłośnik zakonu. Składając homagium myśli i osobie ojca Zachariasza, chcemy także podziękować Opatrzności Bożej za nasz pauliński zakon, bo ojciec Zachariasz też wzrastał w pewnej kulturze, w myśleniu, w modlitwie i w działaniu.
Mszy świętej na rozpoczęcie konferencji sprawowanej w kaplicy Matki Bożej przewodniczył arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski.
Słusznie podkreślił ksiądz arcybiskup Józef Michalik na podobieństwo jego współbrata i współtowarzysza na drogach ojca Rufina Abramka, że Zachariasz był bardzo maryjny i mariologiczny. Nie ukrywał swoich uczuć i swojego zapatrzenia w oblicze Brodowskiej i Jasnogórskiej Bogarodzicy. Dlatego jego przemówienia, i te pisane, i wypowiadane, miały zawsze charakter pomostu do spotkania i dialogu. Były ambitną próbą przekazania czegoś ważnego, co może się w życiu przydać człowiekowi, który zawierzy. Dlatego na wzór i świętego Jana Pawła II i prymasa Stefana Wyszyńskiego, sługi Bożego, był zawsze twórczo niespokojny.
W części zasadniczej konferencji wygłoszono 13 wykładów. Jeden z nich przygotował biskup Ignacy Dec, biskup diecezji świdnickiej, a zarazem wieloletni przyjaciel ojca Zachariasza.
Myślę, że w polskiej mariologii wypełnił taką bardzo ważną lukę, zwłaszcza się skupił tutaj na Jasnej Górze, na pielgrzymkach, na zawierzeniach Matce Bożej. Tak, to jakoś tak analizował, opracowywał metodą naukową i to, co pozostawił po sobie, to jest, myślę, bardzo cenne dla polskiej mariologii i także właśnie jest takim Wzorem, żeby go naśladować w tej maryjności, prawda, w tym czci okazywanej Matce Bożej.
Nad organizacją konferencji czuwał Jasnogórski Instytut Maryjny i Katedra Eklezjologii Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie.